Ja już do kuchni wysłał gońca, czy będą gotowi na obiad 12:30, my już mieli jeść. Wybaczcie, dzieci, po prostu to jest to, co się dzieje poza systemem, rozumiecie? Ewangelia, którą tyle razy słyszałem. Ja dziś otrzymałem łaskę widzenia w wymiarze mistycyzmu tego całego dialogu. Te dwie niewiasty spotkały się, dzieci, ich stopy nie dotykały ziemi. Rozumiecie? Dlatego jesteście tak niezrozumiani i prześladowani w Kościele, no bo dzieci, wasze stopy już nie dotykają ziemi, kapujecie? W związku z tym tamci muszą wrzeszczeć, bo tej łaski bidoki nie mają. Dzieci, spłynęły ofiary na różne cele. Pani Agatka to wszystko poukłada mi. Ja to będę wszystko wam czytał w stosownym czasie. Najprawdopodobniej koniec września, żebyście wiedzieli. Jak ja tylko poczuję, że mam wolne. Dzieci, RM to 3 tygodnie, rozumiecie? Tylko wtedy, kiedy mam partyjne święta i na niedzielę tu jestem. Będę czytał wszystkie, moi drodzy, intencje królewskie, bo jest już ponad 500. Przynoście te prośby, bo król dzieci przychodzi. Ja nawet już nie wiem, gdzie są te prośby królewskie, pani Ania, to jest. No ten zeszyt, to tylko jedna rzecz. Mój aniołek zbiera. Dzieci, wszystko to będę z wielką radością Panu Bogu przynosił i w waszym imieniu, dzieci, przedstawiał. Tu jeszcze popatrzę. Lądowisko Matki Bożej. Spłynęło prawie 160 próśb. Wielki, albo i więcej, bo tu tych kartek jest tyle, że to trudno mi określić ile. To jest lądowisko Matki Bożej od Aha, to zimowe, to nie. Wszystko wam, dzieci, odczytam. O wszystkim wam będę mówił.
Nie żądajcie wiele cudów od moich pań, to wczoraj do wieczora my pracowali. Niech Pan Jezus błogosławi. Popatrzę tylko na kwotę, co mamy na stanie lądowiska. 1 324 000, 8,5 tysiąca euro, 10 tysięcy dolarów, moi drodzy, amerykańskich, 50, 1500 kanadyjskich, 100 z Australii. Dzieci ukochane, od 17 ruszymy powoli już na lądowisko. Będziemy się przy tym dziele skupiali. Do tego czasu wszystkie siły rzuciłem do stóp króla, aby przeżyć miesiąc sierpień, tak dostojny, tak piękny. Mówiłem wam, tak poprowadzę kwiaty, jak przyjdziecie, one będą szaleły, kwitnęły jak szalone. Każdy kwiat w tym roku wzrósł o 50% jest większy. Rosną jak wścieknięte. Dostały gnoju, ja je podlewam. Wyście wczoraj polecieli, a ja jeszcze podlewałem kwiatki. Powłączałem wody dzieci, wróciłem o 12, bo jestem świadom tego, że to dla króla musi być jak najpiękniejsze. Mamy jeszcze 2 czy 3 dni upałów, później już będzie lżej. Bóg zapłać panom lektorom za piękne służenie. Panu profesorowi za ogromną dyscyplinę liturgiczną, za przygotowanie tej liturgii. Chłopy, schodzicie jak aniołki koło mnie. Dzięki. Bóg zapłać pani Agusi za królewskie śpiewy. Pani Jolancie za anielskie śpiewy. Pani Agatce za wskakiwanie te wszystkie trudne momenty. No rozśpiewało się dziecko. Dzieci, to wszystko dzieci idzie. Ja czasami, żebyście zrozumieli, nie, że ja mam ciśnienie na mikrofon, jak wam nie oddaję, bo jak mam takie namówienia, dzisiaj nie jest, to przewiduję, że ja powiem, przy następnej stacji modlimy się z części trzeciej, no będzie Chińczyk czytał drugą, na pamięć to znam, nie to nigdzie, ja mam mikrofon, skakuję, nie, kiepsko czyta, wyrywam tekst, czytam sam. To. I trzeba przerwać śpiew, wiedzieć, gdzie co skrócić. No bo tak to bym to dzieci by się modlili do czwartej dzisiaj. Jakbym był gorliwy wedle formularza, jakbym się rozśpiewał jeszcze kazał grać uwertury pani Jelusi, więc bym wam dzieci zatarł, bo to nie jest to fizycznie niemożliwe. Ja nie mam na czym stać, nie mam czym oddychać, tu mnie boli, to mnie boli, zegnij kolano, to jest cud. Więc co następuje? Idziemy za chwilę jeść, bo że ogłoszenie wszystkie powiedział.
Idziemy jeść. Później idźcie spać lub legnijcie na kocu, żebyście troszkę odpoczęli. O trzeciej my są przy bramie, przychodzę, daję gwiżdże, dzielę was, bo musimy przewieźć trochę ludzi z 50, którzy są poza, jest nas w tej chwili już 230 na turnusie już jest, a je nie wiadomo ile dzisiaj jubileuszowych jeszcze, więc panów kierowców utworzę grupę 15-osobową. Najpierw zawieziemy podstawowy turnus, rozumiecie? Czyli ci, co są w podzielni auta, mają numery aut. Nie? To grzejemy. Później po pozostałych przyjedzie 15 aut lub jeśli ktoś ma samochód, to pojedzie w głównej kawalkadzie samochodem. Państwo, jak ja wyjadę, opuścicie wszyscy pustelnię, wyjdziecie pod figurę Michała Archanioła, ja każę zamknąć bramy, żeby pan Andrzej wiedział, kogo jeszcze trzeba wziąć. Przyjdzie 15 aut, zabiorą wszystkich, nie ma problemu. A jak ktoś się spóźni i będzie poza bramą, to sobie przyjdziesz na nogach. No, po polach trafisz tam, będziesz śpiewanie słowo, jaki to jest problem, nic się nie dzieje. Ale ja nie będę czekał, bo ja mam 250 ludzi, żeby zrobić manewr, rozumiecie? Jak zaśpię, to mnie budźcie, bo ja jestem poza systemem dzisiaj. Przylecę, podowodzę i tam wychodzimy na górę. Najpierw pół godziny leżenia, dobrze? Pół godziny leżenia. Później śpiewania, ciasta, wszystko to samo, picie po kolei. Jak ktoś do mnie przyjdzie, czy można pić, powie, jak powiedziałem małemu Heniowi. Najpierw sobie kupę zrób, a później się mi zamelduj, czy już jesteś. No i dzieci prosto do działa. Nie łamiemy szyku. Panów proszę, przyjeżdża siostra, to my w 5 minut trzy auta rozpakujemy. Martusia już wychowuje, ty rządź, dziel. Ja stoję z tyłu, nikt się tu nie posłucha, tylko jak go czepnę, to... Bo to muszę mieć następcę do dowodzenia takiego czystego. Ja nie będę wiecznie dowodził, nie? Ustal sobie, stój, mają cię słuchać. Jak ktoś ci coś powie, no to umiesz kopnąć. Przyłożyłaś raz na dyskotece facetowi, przyłożyłaś w zęby, nie? Ona to się obrócił tylko. Dzieci, moja Martusia ma moją krew, gdzie płuc nie masz, moje błogosławieństwo. Przyłóż, kopnij w pewne miejsce, będzie cię szło od razu. Bo co to? Jest bitwa i ty doradzasz komuś, jak ty nic nie wiesz. Możesz tylko przynieść naczynie i ty mówisz, że wiesz, gdzie położyć wodę. Bądź tylko sługą. Nic więcej. I wtedy to idzie ci tip-top, tip-top. Wczoraj pan chorąży Wojska Polskiego powiedział mi, musiałbym do księdza przyjść na poligon i moja jednostka. Albo ja, żebym tam przyjechał i powiedział, jak to system działa. A później wszyscy leżymy na kocu, kapujecie. A nie tak, że jedni gonią, inni chcą mieć zachcianki swojej, niekończące się zamieszanie. Kiedy szef mówi nie podchodź, bo to jest zasada. Kiedy koń zre, nie podchodź, bo cię albo kopnie tak, że się nie podniesiesz, albo cię ugryzie.
I głupi koń, który w czasie żarcia nie ugryzie, nie kopnie, nie? Głupi koń, rozumiecie? To jest głupi koń, to takiego konia sprzedawać, rozumiecie? Tak samo głupi pies, jak je, a ty go drażnisz, powinien cię ugryźć od razu. I to jest pies z charakterem. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dziś, Panie, jak jesteście pięknie przypyrtnięte, te nasze stroje narodowe, jak to wszystko pięknie wygląda. Bóg zapłać za moją radość i uniesienie z powodu tego, że moje dzieci mnie słuchają i wszystko na chwałę Pana Boga wykonują. Kończymy pięknymi śpiewami. Może to klaszmy? Nie, nie klaszmy, tylko to nasze.
Klaszczmy rękoma.
Tak jest. Nie Moniuszko, nie. To Gomułka i Kochanowski.
Gomułka.